Zapraszamy na kolejne spotkanie z siostrami Nazaretankami z cyklu Rozmawiamy o powołaniu.
Siostra Rafała od Jezusa, Nazaretanka.
Osiem lat temu złożyła siostra śluby wieczyste. Skąd to przekonanie, że Pan Bóg siostrę wybrał i powołał? Czy usłyszała siostra może te słowa Jezusa, pójdź za mną?
Nigdy nie usłyszałam takich słów, pójdź za mną. Usłyszałam inne słowa. Kocham Ciebie. Usłyszałam je podczas spowiedzi, generalnej mojej spowiedzi, która była punktem zwrotnym w moim życiu duchowym, ponieważ to był punkt, moment mojego nawrócenia. Kapłan powiedział, że Bóg mnie kocha. Powiedział takie słowa. Ja odniosłam je bardzo do siebie i przyjęłam je jako słowa Jezusa, który mówi do mnie: kocham Ciebie. I od tego momentu zaczynała się moja fascynacja Bogiem, chęć Jego poznawania, bycia z Nim w Eucharystii, w adoracji, przy Słowie Bożym. I to był moment, kiedy przyszły do mnie takie, miałam w głowie takie myśli, że ja nie chcę spędzić swojego życia z nikim innym, jak tylko z tym, który pierwszy powiedział, że mnie kocha. Wtedy siostra, która zajmowała się duszpasterstwem młodzieży nazaretańskiej, zapytała się mnie wprost, czy ja myślałam kiedyś o zakonie. No i oczywiście na tamten moment odpowiedziałam jej, że nie, nigdy w życiu nie myślałam o klasztorze, natomiast to był moment, kiedy zaczęłam o, tym, o nim myśleć. I tak ujmując to w jakieś jedno wyrażenie, to droga mojego powołania to jest odpowiedź mojej miłości na miłość Boga, który ukochał mnie pierwszy, który ukochał mnie jeszcze wtedy, kiedy go nie znałam.
A moment decyzji, że ja jednak wstępuję, kiedy to było i, i czy było takie przekonanie, że idę na sto procent, czy po prostu spróbuję, zobaczę jak będzie i ewentualnie z czasem, jeśli zobaczę, że to nie jest moje, to będę mogła zrezygnować.
Samo rozeznanie, czy rzeczywiście droga życia konsekrowanego jest moją drogą, w moim przypadku trwało rok i wydaje mi się, że to jest stosunkowo krótko. Natomiast to, był to rok bardzo mm, intensywny i burzliwy. Prosiłam Pana Boga każdego dnia, żeby dawał mi znak żeby pokazał mi, czy rzeczywiście to jest właściwa droga i czy ja się nie pomylę. I dawał mi takie znaki w swoim słowie, w wydarzeniach, bardzo ich dużo było, ale oczywiście dla mnie to było zawsze za mało. Aż wreszcie jedna siostra zaprosiła mnie, abym przyjechała na kilka dni do Żdżar, do domu postulatu, żebym zobaczyła, jak wygląda to życie z bliska. I rzeczywiście tam pojechałam i już sama droga w tamto miejsce coraz bardziej upewniała mnie, że, że robię dobrze, że to jest, że zdarzy się coś, co mnie przekona. I byłam pełna pokoju jadąc tam i rzeczywiście tak było. Pojechałam, byłam tam może za cztery dni, pracowałam razem z siostrami i może w, akurat w moim pobycie tam nie, nie było jakiegoś jednego takiego znaku szczególnego, natomiast sama atmosfera i bycie z siostrami we wspólnocie upewniło mnie, że to jest właśnie to miejsce, gdzie ja chcę być. I, i to mnie upewniło w tym, że, że Pan Bóg mnie tutaj wzywa. Po tym moim pobycie w, w Żdżarach dosłownie za miesiąc wróciłam tam, przyjęłam aspirat i, i już tam zostałam.
Pracuje siostra z młodymi ludźmi. Jak towarzyszyć im w rozeznawaniu wyboru drogi życiowej?
Dobrze siostra określiła to słowo towarzyszyć i właśnie najlepiej towarzyszyć, a towarzyszyć to znaczy iść z kimś ramię w ramię obok i po prostu słuchać. Jeżeli ktoś zadaje pytania, młodzi ludzie zadają bardzo dużo pytań, odpowiadać i cierpliwie po prostu w tej drodze z nimi iść i właśnie im towarzyszyć. Ja jestem daleka od tego, żeby udzielać jakichś takich rad. Bardziej dzielę się swoim doświadczeniem i doświadczeniem Pana Boga, bo generalnie oni najczęściej szukają tej relacji z Jezusem i to jest dla nich najważniejsze. Dla mnie najważniejsze jest świadectwo.
Bardzo dziękuję siostrze za spotkanie i na koniec zachęta, byśmy wspólnie trwali w tym tygodniu na modlitwie o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne.